Tajwan ma najlepszą służbę zdrowia na świecie. Jak popatrzymy do Google, jest napisane o Tajwanie, Południowej Korei i Australii, które wiodą prym, i Tajwan od dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest, ma uznawaną służbę zdrowia jako najlepszą. Kryteria, jak to ocenić? Po pierwsze, dostępność. Mam nieżyt, y, zatok chroni-, chroniczny. Nie jest to jakiś specjalny problem, duży, wiele ludzi by z tym po prostu żyło. No ale lekarz mi zalecił, że operacja mi poprawi, e, poprawi mi życie, no, będę, będę się czuł lepiej. Jak długo to trwało? dziesięć dni temu wszedłem na stronę szpitala, e, umówiłem się na wizytę w ciągu, nie wiem, minuty czy dwóch. E, tego samego dnia oczywiście. Byłem u lekarza, który mi zalecił zrobienie tomografii komputerowej, którą wykonałem następnego dnia, i trzeciego dnia byłem u lekarza z powrotem, który mi zalecił wykonanie operacji. Siedem dni później jestem tutaj w szpitalu i to nie jest jakaś operacja, która jest wykonywana ze względu na zagrożenie mojego zdrowia czy życia, bo mógłbym z tym żyć, no ale, no ale w ciągu dziesięciu dni mniej więcej jestem tutaj i będę jutro miał wykonane te operacje. Po drugie, cena. Na Tajwanie ubezpieczenie obowiązkowe, e, wynosi mniej więcej dwadzieścia pięć amerykańskich dolarów miesięcznie. Wizyta w takim szpitalu lekarza, u specjalisty kosztuje mniej więcej dwadzieścia dolarów amerykańskich, tylko że te dwadzieścia dolarów pokrywają, e, koszty wizyty, wszystkich leków, jakie on zapisze, wszystkich badań, łącznie z tą kom-, tomografią komputerową, rezonansem, czykolwiek innym. Jeżeli on stwierdzi, że to potrzeba, te dwadzieścia dolarów to pokrywają i do tego teoretycznie mógłbym mieć tę operację wykona-, wykonaną też w ramach tych dwudziestu dolarów, tylko że wtedy bym był nie w pokoju jednoosobowym, tylko czteroosobowym i, i pewnie trochę inne techniki by wykonali, no ale by mi naprawili to, trochę by to dłużej trwało, trochę by było bardziej uciążliwe, tak zarobiłem, zapłaciłem trochę więcej. Trzecie kryterium oceny to wykształcenie lekarzy, bo ci lekarze, oni uczą się po angielsku z amerykańskich książek i potem jak skończą studia, wykona-, wycho-, wyjeżdżają z reguły na staż albo do Stanów Zjednoczonych, albo do Unii Europejskiej, gdzie dostają drugi certyfikat. E, to pewnie jest związane z tym, że, że, e, Tajwan nie jest uznawany przez W H O jako państwo, więc jakby mają certyfikat też z innego kraju. Więc jakby jestem spokojny o to i cieszę się z tego, że Że mieszkam w kraju, gdzie ta służba zdrowia tak szybko działa. Jak mówiłem wczoraj, byłem spokojny o moją operację. Ona się udała, skończyła się siedem godzin temu. Teraz odpoczywam, czekam na mój pierwszy posiłek i tyle. Jutro wracam do domu, czyli co, w dziesięć dni załatwiłem, w dwanaście pewnie swój nos i wracam do normalnego życia, czyli pracując sześćdziesiąt siedemdziesiąt godzin tygodniowo.